Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pan Michał cierpiał na nadciśnienie tętnicze. Po pomoc udał się do uzdrowiciela. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Wysokie ciśnienie to miałem takie, a 120, 190 na 120. I to się utrzymywało dość długo, to ciśnienie, a po terapiach pana Stobieckiego mi spadało, spadało i aż wreszcie doszło do normy to moje ciśnienie. Także jestem bardzo, bardzo zadowolony. Jeżeli chodzi o przepływ energii, to naprawdę czuć to od pana Ireneusza, że ta energia, ta moc przepływa, to aż człowiekowi gwiazdki podchodzą do oczu, że taka energia od drugiego człowieka może popłynąć. No jestem po prostu bardzo szczęśliwy i polecam wszystkim, żeby każdy, kto ma jakieś problemy z ciśnieniem czy coś, żeby udał się do pana Ireneusza Stobieckiego. Naprawdę jest człowiek, który jego ręce naprawdę leczą.
Jego ręce naprawdę leczą. Po spotkaniach z uzdrowicielem minęło nadciśnienie. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę, dzwoniąc 773 kierunkowy 283 1505 283 1505.